Tutaj widzimy przepiękne metamorfozy twarzy
Czyli twarzy, nie tylko uzębienia, ale twarzy.
No właśnie chcę to powiedzieć, jak ważne jest w dzisiejszym, nie tylko w dzisiejszych czasach, no w zamierzchłych też, ale teraz zdajemy sobie z tego sprawę, że ta ortodoncja powinna być facial driven, czyli patrzymy na profil twarzy, na to, jaką mamy twarz i tutaj decydujemy się, czy usuwamy zęby, czy nie. No wiadomo, że nie, bo ta twarz zazwyczaj często nam się pogorszy. Augmentacje kostne, leczenie wad zgryzu. No taką najbardziej spektakularną metamorfozą, którą wszyscy znamy, to jest Agnieszka Dygant, gdzie tutaj leczenie ortodontyczne spowodowało burzę po prostu w mediach, a to była tylko i wyłącznie ortodoncja, która pięknie zmieniła w ogóle cały rys twarzy. Więc akurat w tym wypadku była ortodoncja, w innym wypadku będzie to protetyka, bo pacjent zawsze miał zaniżoną wysokość zwarcia i konkretnie to jest połączenie wielu technik w bardzo mądrych protokołach, aby uzyskać najbardziej optymalny efekt nie tylko uśmiechu, ale całej twarzy. I później często z posiłkowaniem się medycyny estetycznej, bo czasami pacjenci po prostu morfologicznie nie mają pewnych struktur dobrze rozwiniętych, czy to bródki są za małe, czy to policzki, na przykład w przypadkach osób z przodozgryzami, czyli w momencie, kiedy mamy tą żuchwę bardzo do przodu, to morfologicznie policzki bardzo często są po prostu płaskie i zapadnięte.